Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie. Za chwilę pokażę bardzo fajną technikę, bardzo prostą, rozluźniającą tkanki na tylnej stronie głowy i szyi. Zapraszam serdecznie. To nie pierwszy raz, kiedy pokazuję rozluźnianie tkanek w tej okolicy, ale ja będę na tym kanale pewne rzeczy powtarzał. Powtórka jest matką nauki. Niejednokrotnie jest tak, że omawiam coś w przypadku szyjnego odcinka kręgosłupa, a później pojawia się komentarz, że no można tutaj jeszcze coś zrobić z kresą, tu jeszcze można coś zrobić z podpotylicznymi i tak dalej. Więc ja pewne materiały będę powtarzał. Z jednej strony dlatego, że może jeżeli zaczynasz śledzić ten kanał od niedawna, to może nie wiesz, że na początku już były pewne materiały bardzo ciekawe, do nich odsyłam. A z drugiej strony może jest tak, że ostatnimi czasy wykonujesz różne ćwiczenia w miarę na bieżąco z tym, jak działam i nie pamiętasz już o tym, że można tutaj działać w okolicy pod potylicą. Jak spojrzysz sobie na tylną stronę szyi w przekroju, to zauważ, że tu gdzieś mamy szyjny odcinek kręgosłupa, tu jest mnóstwo tkanek w głębi, z którymi za chwilę będziemy pracowali. I troszeczkę będziemy to robili w ten sposób, że będziemy wjeżdżali w te tkanki albo własnymi kciukami, hop, co z boku bardzo fajnie wygląda, żeby czuć i widzieć tą przestrzeń, w którą wchodzimy, hop, na tylną stronę szyi, czy będziemy wchodzili własnymi palcami tutaj po jednej i po drugiej stronie. To, czego może na tym modelu nie ma, ale można zobaczyć na tym, że będziemy mogli dokładać do tego ruchu. Więc to jest fajne, że jeżeli będziemy dokładali wyprostu za chwilę, takiego wygięcia, to będzie można skrócić te tkanki i wejść tutaj kciukiem, czy tam swoimi palcami jeszcze głębiej. Czyli w momencie, kiedy jest skrócenie, będziemy mogli wejść jeszcze głębiej. W momencie, kiedy będziemy dokładali zgięcia, czyli retrakcji, to będziemy lekko te tkanki rozciągali i wydłużali. Tu odsyłam do epizodu poświęconego retrakcji. Też temat pewnie będę nie jeden raz poruszał, bo chciałbym, żeby zacząć rozumieć swoje ciało, nie tylko działać objawowo, więc jeżeli masz skrócenia i napięcia tkanek i z tego tytułu dolegliwości, to nie wystarczy tylko przemasować tą okolicę. Warto za chwilę też pomyśleć o tym, żeby przywrócić prawidłowe ustawienie głowy, żeby troszeczkę naturalnie rozluźniać, rozciągać te tkanki w ciągu całego dnia. I jeszcze trochę pozamęczam anatomią, bo co mam nie pozamęczać? Zawsze możesz przewinąć, aczkolwiek zakładam, że fajnie mieć coraz większą świadomość. Mam takie założenie, że Ty jako obserwator tego kanału za chwilę będziesz rozumieć dużo, znać nazwy swoich mięśni, wiedzieć co gdzie jest ponapinane i szukać najróżniejszych sposobów, jak się regularnie rozpracowywać i rozluźniać. Tu będziemy wchodzili między innymi w czworoboczny grzbietu, po części w ten mięsień. Będziemy wchodzili w mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy także. To jest mięsień, który znajduje się na przodzie szyi, natomiast z tyłu, no, leży z tyłu, można powiedzieć. Duża część tego mięśnia Leży przy potylicy i to jest też mięsień, który generuje i buduje jakieś problemy na tylnej stronie głowy, ale nie tylko, bo punkty spustowe promieniują też aż na czubek głowy z tego mięśnia. Będziemy mieli mięsień płatowaty, czyli tutaj pod skosem biegnący mięsień płatowaty, w niego będziemy wchodzili, czy pod spodem mięsień półkolcowy głowy. Dosyć masywny, więc jak wystawisz głowę do przodu, to wyczujesz, że masz dwa takie grube wałeczki po obu stronach, w dużej mierze zbudowane przez mięsień półkolcowy głowy. No i w głębi, czego tu nie widać, aczkolwiek widać mniej więcej grubość tych tkanek, w głębi mamy malutkie mięśnie podpotyliczne, do których jest szansa dotrzeć, jeżeli rzeczywiście tak będziesz wnikliwie i dokładnie w te tkanki wchodzić. Teraz ja pokażę tą technikę na stojąco. Wydaje mi się, że to jest fajny wariant, że czasami można sobie powchodzić w te tkanki, aczkolwiek może się okazać, że efektywne i dobre, jeśli chodzi o jakość wykonania tej techniki, będzie położenie się, gdzie uzyskasz troszeczkę więcej luzu i swobody. Ja natomiast będę pokazywał na stojąco. Więc obłap swoją głowę, uchwyć swoją głowę, tak żeby jak najmniej przeciążać kciuki, żeby to nie były kciuki trzymane w ten sposób, że ręka ponapinana, tylko obłap swoją głowę i powolnymi ruchami zacznij studiować ułożenie tkanek, kształt potylicy na tylnej stronie. Więc teraz powolutku możesz wjeżdżać od jednej, od drugiej strony, poczynając już na wyrostkach sutkowatych tuż za uszami. Na wyrostkach sutkowatych, czyli na tych elementach. Więc teraz tu już będzie można w te tkanki zacząć wjeżdżać i będziemy jechali po kresie karkowej i tuż pod kresą karkową. Myślę, że nie potrzeba żadnej oliwki. Teraz jest bardzo gorąco, to już w ogóle. Raczej bym myślał o dodaniu sobie troszeczkę magnezji, żeby ta ręka się nie ślizgała, tylko wtapiała się w tkanki. I teraz wykonaj ileś tych ruchów. Nie wiem, przez 2-3 minuty wjeżdżaj tymi kciukami sobie pod tkanki i tak jak mówiłem, sprawdź, czy nie będzie tak, że z każdym ruchem będziesz mógł, czy będziesz mogła wejść głębiej, jeżeli odchylisz troszeczkę głowę do tyłu. Masowanie ma być intensywne, ale ma być też przyjemne, więc bardzo fajne, bardzo swobodne i bardzo przyjemne. Naprzemiennie może wykonuj też to palcami. W tym momencie kciuki troszeczkę odpoczywają, ręce troszeczkę odpoczywają i postaraj się wjeżdżać palcami w taki sposób, żeby być coraz głębiej. Zrób takie narzędzia z tych palców, tak że to będą takie małe dłutka, które wjeżdżają pod potylicę i wjeżdżają w te tkanki. Hop, wygnij troszeczkę bardziej głowę do tyłu i powolutku w te tkanki wjeżdżaj. Za chwilę możesz dać ręką chwilę odpocząć, co może dobrym być rozwiązaniem. Zrób chwilę 2-3 ruchy do tyłu, czyli brodę cofnij do tyłu, hop, lekko cofnij do tyłu. Ręce sobie w tym czasie odpoczywają, bo to mimo wszystko jest utrzymywanie tych rąk w górze.
I za chwilę znowu kciukami, parę ruchów, wjedź sobie kciukami i teraz może postaraj się zrobić takie ruchy rozciągające, czyli tak jak przed chwilą była retrakcja, czyli cofnięcie brody, to lekko cofasz brodę i robisz te ruchy, czyli parę ruchów rozciągających, lekki skłonik do przodu, cofnięcie brody, a tu kciuki robią swoje, czyli rozmasowują te tkanki. To samo z opuszkami palców. Wjeżdżasz w te tkanki, cofnięcie brody, czyli retrakcja i lekki skłon w przód. Hop. To, co tu się też zadziewa, to jest kapitalne, dlatego że jak widzisz tutaj na tym modelu, znajdują się tutaj gałązki nerwowe, które czasami uwięźnięte przez te napięte tkanki właśnie mogą dawać dolegliwości bólowe. Więc tu wiele mechanizmów sprawia, że możemy odczuwać dolegliwości bólowe. Z jednej strony gałązki nerwowe, które są uwięźnięte w tych sztywnych tkankach, stąd je masujemy. Z drugiej strony to nieprawidłowe ustawienie głowy może powodować, że stawy są przeciążone, że mięśnie podpotyliczne są skrócone i mają punkty spustowe i dają dolegliwości bólowe, więc tu wiele pozytywnego się dzieje. Jeżeli nie masz pewności co do stanu swojego zdrowia, to zawsze postaraj się skonsultować. Jeżeli nie masz pewności co do stanu swojego zdrowia, to zawsze warto się skonsultować ze specjalistą, dowiedzieć się, jakie są przyczyny dolegliwości. Natomiast jeżeli znasz swoje ciało, wiesz, że masz napięciowe bóle głowy, może masz jakieś migreny, może masz od siedzenia przy biurku napiętą głowę, albo po prostu masz taką kifotyczną pozycję, no bo od lat, nie wiem, może byłaś księgową, krawcową i tak dalej i po prostu wiesz, że masz takie napięcia, to z pewnością tego typu robota przyniesie Ci fajną ulgę i dobrze jest raz po raz, nie wiem, może siedząc w fotelu, kiedy włączysz sobie jakiś film, lekko głowę oprzeć o fotel i zrobić to samo siedząc na fotelu, więc do tego zachęcam, żeby szukać takich momentów, bo niektórzy mówią, że nie mają czasu, nie wiedzą co i jak. Właśnie są takie momenty, kiedy oglądasz film, to możesz jednocześnie wchodzić palcami, rozmasowywać tył szyi i powolutku cofać brodę. Trudno tutaj w przypadku tego typu zadań o argument, że no nie mam czasu. Bo możesz to zrobić jednocześnie w pracy, tak jak wspomniałem, oglądając film, czy no, gdziekolwiek, czasami stojąc. Może też wariant na koniec, już kiedyś go pokazywałem, że możesz zaciskać te tkanki, może będziesz mieć więcej siły, że jednorącz to zrobisz, zaciskając tkanki po jednej stronie, czy też one się będą wtapiały w muskulaturę pod czaszką. Chwila przerwy dla lewej ręki, więc masujesz prawą ręką i też fajne, fajne rozwiązania.
Na uwalnianie i rozluźnienie mięśni. Jak zwykle to bywa. Może być tak, że po rozluźnianiu będziesz czuć, ale ta głowa fajna, taka wow, fajne, fajne. Zaraz przejdę do innych części ciała, odsyłam do innych epizodów poświęconych szyi i będzie fajna ulga i fajne rozluźnienie. To od Ciebie zależy, jak skutecznie to wykonasz. I weź pod uwagę, że jak po każdej terapii i po każdym masażu może być tak, że dnia jutrzejszego albo pojutrze jeszcze przez 2 dni będziesz odczuwać taką obolałość tej okolicy, jakby te tkanki były troszeczkę rozruszane. Więc to jest zawsze, można powiedzieć, skutek uboczny. Niektórzy to nazywają pozornym pogorszeniem stanu zdrowia, że niby było fajnie, a później przez 2 dni jest taki troszeczkę zjazd. To jest naturalne. Popróbuj sobie tej techniki przez kilka dni w połączeniu właśnie z tym ćwiczeniem i zobacz, jak się będzie czuła Twoja głowa, jak się będzie czuła Twoja szyja, bo z pewnością będzie się czuła lepiej. To tyle w tym epizodzie. Kończę już, bo jest tak gorąco, jest lipiec, a nie mogę używać teraz wentylatora, bo nic byśmy nie słyszeli. Łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Regularnie będę Cię motywował, zachęcał, pokazywał, co można robić, jak działać i tak dalej. Jak usprawniać swoje ciało, jak sprawić, żeby swobodniej się poruszało, żeby było szczęśliwsze, lepsze i tak dalej. Dobra, tyle gadania. Do zobaczenia. Cześć.